Żyjemy w czasach, w których wszystko dzieje się szybciej. Mniej czasu, więcej bodźców i stresu. Ludzie szukają skutecznych rozwiązań, metod, które pomogą im zmienić życie natychmiast. I właśnie dlatego hipnoterapia to branża przyszłości. Hipnoterapia nie jest już tajemniczą sztuką zarezerwowaną tylko dla nielicznych. To naukowo potwierdzona metoda, która w krajach Zachodu zaczyna już wypierać tradycyjną psychologię. Ludzie próbują diet, terapii, suplementów, ale prawdziwa zmiana zaczyna się w umyśle. Hipnoterapia działa szybko. W przeciwieństwie do tradycyjnych terapii, które czasami trwają latami, hipnoterapia daje rezultaty już w kilka tygodni, czasami nawet po jednej sesji. Coraz więcej ludzi to dostrzega, dlatego zapotrzebowanie na hipnoterapeutów rośnie w zawrotnym tempie.